Przyjdź, Jezu, przyjdź, czekamy dziś do naszych serc, do naszych dni.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Duchu Święty, Duchu bliski, dający się poznać, Duchu nadziei, wszelkiej łaski, prawdy i miłości, jak bardzo Cię dziś potrzebuję. Przyjdź, Duchu Święty. Święta Rodzino, wypraszaj mi te łaski, których dziś potrzebuję, aby otworzyć się na Bożego Ducha. Święta Rodzino, daj nam udział w wytrwałości w dobrym, pomimo trudności i doświadczeń. Bądź z nami w życiu i przy śmierci.
Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, bądźcie zawsze przy nas. Amen.
Psalm 25. Podnieście głowy, bo Zbawca nadchodzi. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według swych pouczeń. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Dobry jest Pan i łaskawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom. Pomaga pokornym czynić dobrze, uczy ubogich dróg swoich. Wszystkie ścieżki Pana są pewne i pełne łaski dla strzegących Jego praw i przymierza. Bóg powierza swe zamiary swoim czcicielom i objawia im swoje przymierze.
Możemy powiedzieć, że głównymi tematami tego dzisiejszego psalmu są pragnienie poznania Boga, droga i przymierze. Psalmista prosi Boga, żeby dał mu poznać swoje drogi. W myśli biblijnej iść jakąś drogą to przyjąć pewien sposób postępowania. Czyli nie chodzi tu o to, żeby psalmista usłyszał, którędy chodzi Bóg, tylko żeby Bóg mu wskazał drogę, jaką on ma postępować. Żeby prowadził go w prawdzie. I psalmista zapewnia, że ścieżki Pana są pewne dla strzegących Jego praw i przymierza. Bo przymierze to pewnego rodzaju prawne braterstwo. Bóg zaproponował swojemu ludowi przymierze. Zapewnił swoją opiekę, ale też Izrael zobowiązał się do zachowywania prawa, które zaproponował Bóg. Wzajemna więź. I kto jest wierny tej drodze, może czuć się pewny, może czuć się, że właśnie idzie drogą Pana. I przepiękne słowa znajdujemy pod koniec tego psalmu. Bóg powierza swe zamiary swym czcicielom. Moglibyśmy powiedzieć, a kimże my jesteśmy, żeby Bóg nam powierzał swoje zamiary. Bóg wiemy, że powierzył swoje zamiary Abrahamowi, kiedy miał zamiar zburzyć Sodomę i Gomorę. Ale przecież Pan Jezus też nam mówi, nie nazywam was sługami, ale przyjaciółmi, bo oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od mojego Ojca. Pan Jezus zwierzył się nam. To, co Ojciec opowiadał w niebie Synowi, Syn przekazał nam jako swoim przyjaciołom. Święty Paweł też napisze do Efezjan, że Bóg objawił nam tajemnicę swojej woli. Ile znamy osób, którym możemy zwierzyć nasze tajemnice? 2, 3. A tymczasem staliśmy się powiernikami Boga. Bóg objawił nam to, o czym prorokom może nawet się nie śniło. Widzieli to mgliście. A Bóg w Chrystusie opowiedział nam to wszystko, o czym ten psalmista, autor psalmu 25, mógł dopiero tylko pomarzyć.
Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, będziemy wkrótce obchodzili święto narodzenia Twojego Syna. Dlatego Cię prosimy, niech nam, niegodnym sługom Twoim, okaże miłosierdzie Słowo, które przyjęło ciało w łonie Maryi Dziewicy i zamieszkało między nami, które z Tobą żyje, króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Ten, który słowem stwarza niebiosa, swojego Syna zesłał nam. Ten, który słowem stwarza niebiosa, swojego Syna zesłał nam.